Wysiadamy. Wysiadamy.
Dobrze, daj nóżkę.
Oddech.
No?
Weź rękę.
Ty, może ona chce się dobrać do ciebie. <laughs>
Ale to żeby to nie w tym miejscu trzyma rękę, chcę się dobrać.
No właśnie. <laughs>
Wiesz co, bo cię ochrzanię.
No co?
Jak chcesz potrzymać, to powiedz.
No. No nie, kurde. No widzisz, i weszedł bucik. Tylko żeby zabandażowali mu, wiesz? Słyszysz, Grzesiu?
No.
Bo ranę sobie tam zrobił.
Aha, to zagoi się.
A, ale mówił, że już można go do szkoły puszczać.
Aha.
Buta.
No jak mówi, że tam rehabilitacja jest, to tego, to mówi, można puszczać.
Objął.
Przynajmniej trochę się odpocznie, chociaż te 2 tygodnie, nie Grzechu?
Tak.
A, zawsze, wiesz, tak od 8 do tej wpół do trzeciej, to wiesz, to parę godzin chociaż luzu jest. No i czego się bijesz? Zaraz wezmę ręce i zobaczysz, skuję. A kupię kajdanki i zobaczysz wtedy. Zobaczysz. Kupię kajdany.
A my z nosą kajdany.
I skuję i będziesz więźniem. A?
Wysiadamy. Wysiadamy.
Tak.
Do widzenia. Do widzenia.
Dobrze, dobrze.
Jedziemy. Jedziemy. Oddech. Oddech. Pojedziemy. Do widzenia.
Weź tą kartkę, rzuć na ziemię, nie będzie się kurwa.
No to jak się uprze, to wiesz. No mówię, że trzeba taką, wiesz, pałę i pało.
Wysiadamy.
Może ciebie.
No niestety, a trochę by się przydało trochę, bo ty to jesteś tak jak zamulona.
No.
Wysiadamy.
To jak chcesz, Ewa, to tego, to możemy razem się. Słyszysz?
Pewnie, że tak.
No.
Do windy.
No to już nawet mówię może, bo już buty może, to także to już.
No jakoś go ściągniemy na dół.
No to na dół ściągniesz go, ja go na wózek wezmę i wszystko.
Wiesz go. To pojedziemy.
Kawałek.
I paka.
Kiełbaska się mówi, a nie kiełbacha. Bardzo brzydko mówisz.
Jasiu, przestań też takie bzdury opowiadać. Ty tak gadasz, ta kurde w tym, w Radiu Maria czy w telewizji ta co gotuje. Kiedyś takie gotowo.
Do widzenia.
A taki gości, myślałem, że jebnę ty.
Co?
Teraz biorę, obieram ziemniaczki.
Wysiadamy.
Pokroiłem ziemniaczki w kosteczkę. Teraz trochę je... Nie, bo tak, mięsko kroję na ta, no słuchaj, no tak jakby to, jakby to danie było jakieś, wiesz, to było, gdzie to by to było, wiesz, to, nie, jakiś człowiek, gdzie, coś, nie, gdzie to, tak czule, a mięsko kroję tak, a teraz przyprawiam sosik, no ja pierdolę, wiesz co.
Północy.
No tak mówię jak dla przedszkolaka, nie?
No.
Ja wiem.
Bo samo ty tak teraz gadasz. Nie, nie mówi się kiełbacha, tylko się mówi kiełbaska. Szkoda, że nie kiełbasiunia, kurwa mać.
No tak mówię, bo potem pójdzie do szkoły, będzie gadał tak.
No co, kiełbacha to kiełbacha do jedzenia, nie?
Ale co mu najlepiej wychodzi, to wiesz co?
No.
Bluzganie.
Aha.
To mu najlepiej wychodzi. Jeśli teraz mi się coś wymknie, wiesz, a ten zacznie nadawać to.
Do widzenia. Oddech.
Nie wolno zginąć, nie wolno zginąć. No i po co się bijesz po główce? Główka będzie boleć.
Do domu.
No jedziemy do domu, a gdzie jedziemy? W Himalaje chciał się go...
Wysiadamy.
Jeszcze nie, trzeba dojechać tu.
Do domu.
No do domu jedziesz.
Jasiek, przyszłam powiem obu, nie wiem, może się obrazi się, może nie, ale słuchaj, wchodzą do was od pięter niżej, jak tworzyłeś drzwi,
No.
Ja.
normalnie z waszego mieszkania idzie taki zaduch, że nie wytrzymasz.
Ty.
To ja mówiłem, kurwa, mówiłem.
Słuchaj, weźcie się ludzie w klub i ci uwagę zwrócą, Ewka, ty otwieraj, bierz, bo słuchaj, wiesz, ja się tam, wiesz, po prostu, wiecie, normalnie, powiem ci po chamsku, śmierdzi, śmierdzi Ewka u ciebie w domu śmierdzi.
No, mówiłem.
Normalnie takim, wiesz, no, stęchlizną wszystkim, słuchaj. Normalnie ja wchodziłem, normalnie już byłem piętro, robiłem, normalnie zaduch, jedzie, kurwa, jedzie normalnie z mieszkania u ciebie.
Zabią.
Może się nam obrazić, ale się wiesz, no jesteśmy kumplami i ja ci to mówię od serca. Jest kurwa ciepło, a u ciebie pozamykane okna wszystkie, kurwa.
Kocha.
Okradnie cię ktoś, otwórz to, wiedź w mieszkanie, dziewczyno.
Nie.
Przecież ludzie kurwa chodzą, będzie kurwa tu ci zrobić ci, gdzieś zrobić ci skargę, powiem, że kurwa co ty masz z tym mieszkanie, że kurwa cała klatka zaczyna śmierdzić.
Wysiądziemy. Wysiadamy. Wysiadamy.
Wiesz, ja ci to już nie raz ci o tym mówię, jak u was byłem. Co ty się boisz, powietrza świeżego?
Nie.
No to czemu okno nie otwierasz okien?
Ja wyjdę na chwilę, ona już zaraz zamyka. No nie wiem, weź jej wytłumacz.
Ona jest tak jak Zdysia Stasia, słuchaj, na dworze gorąco, a Stasia zamyka okno, otworzy, ojej, przeciąg, kurwa, a tu nawet listek na drzewie nie drga, a u Stasi kurwa przeciąg.
No. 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 Tak.
Tylko wiesz, u Stasi tam wiesz, jest dużo ma pokój otwartość, jest powietrze, no ale u was to normalnie makabra się, za każdym razem przy tym ma swoje, już nie raz mi to mówiłem.
Wysiadamy.
Ja cały czas otwieram.
No że będzie ci kupić, ci ktoś z lokatorów powie, proszę panią, pani wiecie mieszkanie, bo pani smrodzi na całe klatki śmierdzi od was z mieszkania.
Już jest zatkać ciepło teraz, to wszystkie okna powinny być otwarte.
Wiecie, słuchaj, to nie jest jakaś tam moja, że ja wam pozłocić mówię.
No ja wiem przecież, że...
Ale mówię takie, no dziś wchodziłem trochę, piętro już pod wami już normalnie jechało.
Opią.
Zadług jak skurwysyn.
Jedziemy. Opią.
Przecież nawet do odświeżaczy kupuję. No to...
To. Dobra.
Jest takie duże, no to... Co ty, na całą noc masz mieć okno otwarte, jeśli kurwa ochylić i sobie...
To nie idzie spać nawet.
No, masz ochylone okno, świeżutkie powietrze, ci inaczej się oddycha, inaczej śpisz. Jak idzie świeże powietrze, to razu i cipka inaczej pulsuje.
<laughs> No jak Grzesiu przyjdzie, ty rozłożysz nóżki.
Janek, spodnie chcę rwać.
A nie, chyba drugiemu kupisz. <laughs>
O, gdzie to? O.
Wysiadamy.
Wysiadamy. Pojedziemy. Okno. Okno.
Ja ci zaraz odepnę. A na tyłek.
Okno.
Nic nie będziemy odpinać.
Jedziemy.
Co skończyło się?
Co? Nie słyszysz? Co to gra?
Wysiadamy.
A wysiadaj.
<laughs> W biegu? W biegu?
Do widzenia.
Tak, już zmieniasz temat, tak?
Wysiadamy. Oddech. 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 Pojedziemy. Północy. Północy. Wysiadamy.
Tak.
Do widzenia.
Cześć.
Do. Wysiadamy.
No ale on jest cholerny rozrabiak w tej szkole tam w tym ośrodku. Oglądałem film. Jakiegoś chłopaka chciał zjeść na śniadanie po.
No.
<laughs>
Wysiadamy.
A co, film oglądałeś?
No.
A no, widziałeś, nie?
Pojedziemy. Pojedziemy.
A kto te filmiki kręcił?
Co?
Kto je kręcił? Ty?
Nie, to no, tam w ośrodku. No, drive'ami grali, ja przegrałem, nie?
Wysiadamy. Wysiadamy.
Bo to było dla psychiatry, wiesz?
Wysiadamy.
No, no.
Wysiadamy.
Dopiero mamy za rok się zgłosić. Grzesiu?
No słyszę, słyszę.
Wysiadamy.
Kolegę chciał pogryźć, aby ta kolega mu odwinął mu z piąchy by go grzmotnął.
Nie, słuchaj, ale Grzesiu teraz on tam nie robi tak, bo on miał tam pole do popisu, bo on, wiesz, chodzący, a tam na wózkach było, wiesz.
<laughs>
I tam kobiety wtedy się zajmowały, a teraz mężczyzna się zajmuje.
No, no.
I też ma tak samo na imię, jak ty, Grzesiu.
A to teraz jemu to chłopacy to by już nie podskoczą, nie?
No. A i tam, wiesz, starsi są od niego, no to wiesz. On w grupie jest taki, wiesz, 16:22.
A, no to tak, to już nie podskoczy.
Nie bezgaże, bo zaraz mu odwinie i tyle, nie?
Wysiadamy.
A tam wiesz, wszyscy byli, prawie wszyscy na wózkach, no to wiesz, miał pole do popisu, coś mu się nie podobało, to tego ugryzł, to tamtego, nie?
Jedziemy. Wysiadamy. Wysiadamy. Do widzenia. Oddech. Oddech. Do domu. Do domu.
Przestaniesz?
Wysiadamy. Wysiadamy. Do domu. Do widzenia. Do widzenia. Wysiadamy. Wysiadamy.
Się uspokoisz z tym wysiadaniem?
Pojedziemy. Oddech. Oddech. Wysiadamy. Wysiadamy. Oddech.
Nie ma żadnego odpinania.
Do domu. Do domu. Oddech. Do domu.
No dlaczego ty się denerwujesz, powiedz? Czego?
Wysiadamy.
Nic nie się. Na razie nigdzie nie będziesz wysiadał.
Do domu. Obywy.
No i dlaczego się ugryzłeś? No i co już popisy robisz?
Głodny może jest.
Głodny jesteś?
Kolacja.
No wiem, kolację, no będziesz rękę na kolację jadł?
Lepka.
Nie chlebka, rękę.
No ale z chlebem, nie?
Aha, no tak. <laughs> No i co, no już zaraz wysiadasz, czego się denerwujesz?
A czemu nie wysiada się?
Już, tylko że musisz tam ten dyliżans.
No to jak się, no ale...